Średniowiecze to dziwna i bardzo długa epoka. Trwała 1000 lat i trudno to zmieścić w kilku minutach filmu. Wykonamy obraz ze złoceniem na desce temperą jajową. Deskę trzeba przekleić, dobrze jest też nakleić płótno lub gazę. Złocenie na szelak i mikstion wykonamy na gruncie kredowym, którego trzeba położyć około 10 warstw i każdą warstwę trzeba wyszlifować na gładko. To długi i żmudny proces i jest on zachowany do naszych czasów głównie dzięki wciąż żywemu pisaniu ikon. Szelak jest to wydzielina pewnego rodzaju azjatyckich owadów, ale nie musimy o tym myśleć. Nakładamy ją pod złocenie jako warstwę zabezpieczającą. Teraz odstawimy to na bok i będziemy szlifować naszą dechę. Przed nałożeniem szelaku, który zabezpieczy nam w podobrazie podzłocenie, trzeba by było zrobić szkic, gdzie będzie złocenie. Używam do tego węgla drzewnego. Mogłabym też do tego użyć na przykład zaostrzonego metalowego patyka, na przykład pałeczki cynowej. Co to za kura? Kim jest ta kura? Kura zupełnie codzienna, aczkolwiek namalowana niezbyt anatomicznie, mogłaby się raczej pojawić w iluminowanym rękopisie. Byłaby to kura świecka, laicka, służąca jako ilustracja życia codziennego i rzeczywiście takie kury mamy w ikonografii. Natomiast obrazy były to najczęściej jednak obrazy o tematyce religijnej, chrześcijańskiej. No i tutaj, żeby namalować taką kurę w kontekście chrześcijańskim, no to musimy tutaj jednak się mocno nagimnastykować. Aczkolwiek ludzie w średniowieczu i też w późniejszych nieco epokach mieli fantastyczne możliwości. Na przykład sprzedawali relikwie, takie jak szczebel z drabiny, która się śniła Jakubowi. W związku z tym można powiedzieć, że namalowanie kury, która upamiętała świętego Piotra, też mieści się w tym szerokim aspekcie średniowiecznej obyczajowości. Będziemy teraz nakładać szelak. Nakłada się płynny szelak cienką, ładną warstwą. I jeszcze jedna warstwa szelaku. Nałożę teraz na balkonie mikstion, specjalną substancję, rodzaj kleju, który stosuje się pod złocenie. Za 12 godzin mikstion będzie odpowiednio lepki, żeby przykleiły się płatki szlak metalu, czyli brązu pozłotniczego. Mikstion stężał, zrobił się lepki i możemy przejść do złocenia.
Ok, i teraz pędzelkiem zmieciemy niepotrzebne już skrawki złota. Kurczaka średniowiecznego namalujemy temperą jajową. Żółtko będzie spoiwem naszej farby. Pigment na świeżo pomieszany z żółtkiem stworzy nam farbę. Przygotowałam sobie jedynie pigmenty naturalne, gdyż takie były dostępne właśnie w średniowieczu. Mamy mieszankę czerwonych ziemi, mamy sienę naturalną, czerń żelazową, mamy też inne kolory w takim stylowym pudełeczku. Nabieramy łyżeczką po odrobince różnych kolorów i będziemy zaraz sobie mieszać farby.
I ostatnia dodatkowa odsłona średniowiecznego kurczaka. I jeszcze dodamy sobie tutaj nieco bieli. Lajkujcie, subskrybujcie, twórzcie swoje kurczaki, przysyłajcie na adres kurczaknaostro.malarski@gmail.com. Do zobaczenia!